Witam Was serdecznie. Opowiem Wam tutaj pokrótce, bo może takie przypadki będą. A propos pompy Orbitrola. To jest... Czekajcie, gdzieś tu było. Żebym nie szczelił byka. Jest to pompa Danfossa. Chyba. Nie pamiętam, jakie to jeszcze było. 130, 350. Może coś tutaj się dowiemy. O, 125. Ja mam zamontowaną 150, a mianowicie w czym rzecz. Ta pompa była w 100% sprawna, wszystko z nią było ok. Ale jeden jest minus. <clears throat> Dobrze tą pompę pokazuję? No tak, tak, dobra. To jest mniejsza o to. To nie jest to takie ważne. I co tu się stało, widzicie? Tu jest opierniczony frez. Tu jest normalnie frez. W środku tu wchodzi wałek. I o co chodzi w tych kombajnach? W tych kombajnach jest wałek długi, prosty. I przybliżając do siebie kolumnę kierowniczą w ten sposób, tak, jak kosimy, to on zazębia się tylko w tym punkcie. A tu jakby wali po trybach. No i wiadomo, że to się nie robi codziennie, ale co Chris wymyślił w takim przypadku, bo już kupiłem nową pompę, to oczywiście można było gdzieś tam do regeneracji. Niektórzy mówią, że regeneracja się nie udaje. Tu tak, ja sobie tak wstępnie tą pompę rozebrałem, mówię, dobra, jak środ. Nic tam wielkiego, trudnego w niej nie znalazłem. Jakby tak elementy cyk, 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 cyk i by sobie zamówił taki tylko to korpus, podejrzewam, że złożyłbym to i by działało. No ale dobra, jest taka pompa. Ona była rozłożona, na szybko złożona, na świeżaka. No i właśnie ten wałek Orbitrola robi się pod kątem i kręcimy tylko jakby dolną tą częścią. I u mnie objaw był taki, że kręcąc kierownicą jakby nie reagowała. Jak sobie dacie taki przypadek, że dacie sobie tu i coś wam się dzieje, że nie wiem, wolniej skręca, coś zobaczyliście, on tam chyba bodajże też tak strzela po trybach, tak tr, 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 tak to trochę słychać było z tego co pamiętam. To ten Chris tutaj wymyślił na warsztacie, żeby takie coś wyeliminować. Może nie wyszło idealnie, bo tam nie ma wiele miejsca. Znaleźliśmy jakiegoś krzyżaka z samochodu. Upierniczyliśmy wałek. Nasunęliśmy na krzyżaka.
Odcięliśmy tą różnicę w odległości, żeby pasowało do kierownicy. I teraz jest wałek prosto. W pompie sobie siedzi, o tak teraz widzicie, na sztywno. A łamie się, wiecie, jak na krzyżaku, w tym punkcie. No i tu mówię, to jest dożywocie. Jeśli pompa nie zepsuje, nic się z nią nie stanie. A podejrzewam, że nie, no bo olej w hydraulice wymieniam wszystko, dbam o takie rzeczy. No to tutaj mamy już sprawę rozwiązaną. No i będą na pewno takie przypadki dzisiaj, wcześniej, prędzej czy później. Będziecie się zastanawiać, dlaczego ten kombajn nie chce Wam skręcać. A właśnie winny jest tutaj ten obrobiony gniazdo na pompie orbitrola. Ona chyba tak wchodzi. Tak, bo tu jest ta kostka. Tego nie ruszać. To kupicie samą pompę i kostkę gniazd, nic nie rozkręcajcie. Ja się pomyliłem, rozkręciłem, bo nie wiedziałem. Także tą kostkę, tylko tutaj dwie śruby bodajże wchodzą. Tak. Dwie śruby, ma tu prowadzenie, dzióbek inaczej nie będzie Wam pasowała. Kostkę ze starej pompy zakładacie do nowej pompy, nic nie ruszacie, zakręcacie. Tu jest jeszcze taki, bo ona mi ciekła, nowa pompa, ja mówię, co jest grane, a to na kostce są takie dwie śruby na imbusa po boku. No i jak w imadle gdzieś ją wkręciliśmy, ruszyło tą śrubę. I mówię, gniazda ciekną, tak i tak. I wyczyściłem, i to. No dalej się leje. A to po prostu leciało z tej śruby i takie łudzenie robiło, że to leci po gniazdach. Gdzieś, że z gniazda czy coś, ciśnienie tutaj panowało i tak o smarowałem. No nie wytrzymam. Nie jeździłem z bańką, żeby to nie chlapało, aż w końcu mówię, nie no, trzeba się przyjrzeć, gdzie to leci. No i to właśnie leciało z tych dwóch śrubek z tej kostki. Z lewej albo z prawej strony. Dokręciłem, święty spokój, suchutko. Także tak tutaj jest taki mankament tego rozwiązania z tą kierownicą, że ten wałek zmienia położenie i z biegiem lat, z przebiegiem godzin ulega te gniazdo uszkodzeniu. Mam nadzieję, że Wam pomogłem. Pozdrawiam Was serdecznie.